No, dawaj. No, Michał, kopiesz. A my trzymamy rączkami, żeby było też, że coś tutaj robimy. Tak. Macia trzyma.
Witam wszystkich serdecznie. Spotkaliśmy się dzisiaj na pierwszej sesji Dziecięcego Parlamentu Miasta Koła. Witam wszystkich radnych i witam zaproszonych gości na czele z panem burmistrzem Mieczysławem Droździowskim. Chciałam Państwa poinformować, że na okoliczność dzisiejszej sesji utworzone zostały trzy komisje. Komisja Oświaty i Sportu, Komisja Przestrzegania Prawa i Porządku i Komisja Budżetu i Finansów. Jako pierwsza wystąpi przewodnicząca Komisji Oświaty i Sportu, radna Zuzanna Cięszak.
Mamy nowe place zabaw. Dziękujemy i doceniamy, że niech się Pan wraz z Radą przyczyni do ich powstania. Mamy prośbę. Przy placach zabaw brakuje ławek, na których rodzice mogliby usiąść. A może dla naszych rodziców i seniorów mógłby powstać fitness w Parku Moniuszki podobnym placu zabaw. Przyjemne z pożytecznym. My się bawimy, a rodzice czy dziadkowie ćwiczą. W naszym mieście przybywa coraz więcej osób starszych i samotnych. Takie osoby trzeba otoczyć szczególną opieką.
Od dłuższego czasu już się zastanawiałam, jak można młodych ludzi, młodzież włączyć w działania samorządu lokalnego. Uważam, że powinniśmy zacząć od najmłodszych dzieci i dlatego z okazji właśnie Międzynarodowego Dnia Dziecka, obchodów miasta Koła postanowiłam zorganizować taką pierwszą sesję Parlamentu Dziecięcego. Oczywiście zaczynamy od najmłodszych. W dzisiejszej sesji wystąpią dzieci z przedszkola numer sześć w grupie Starszaki. Dzisiaj to właśnie dzieci będą prowadziły sesje, będą składały wnioski, będą mówiły o tym, co ich zdaniem jest ważne dla naszego miasta, dla mieszkańców. Prawa dziecka są bardzo ważne Właśnie pod tym kątem, żeby dorośli je realizowali. Przecież te dzieci za kilkanaście lat zajmą właśnie nasze miejsce, nie tylko w tutaj w ławach lokalnego samorządu, ale również w ławach y, państwowego jako parlamentarzyści. I właśnie chciałam się przekonać, jak to dzieci zrobią, co o tym myślą. Zaczęliśmy od najmłodszych, może w przyszłym roku uda się włączyć szkoły podstawowe, potem gimnazja i tak dalej. Na pewno właśnie ten samorząd lokalny dziecięcy jest bardzo ważny.
Ile pan burmistrz ma pucharków?
To jest bardzo trudne pytanie, bo nigdy nie liczyłem. Nie powiem, nie wiem, nie wiem.
Czy pana burmistrza jest trudna praca, czy łatwa?
Też bardzo, zresztą wasze pytania są zawsze trudne. Trudna jest ta praca. Ale trzeba pracować i myślę, że tu na sali siedzi w przyszłości kolejny burmistrz lub pani burmistrz, ale to przyszłość pokaże.
Czy pan burmistrz yy, jakby je, je warzywa, yy, czy woli
A co ty, panie, w przedszkolu? Tylko o odpadach i o warzywach dla burmistrza. Nie warzywa, nie.